Haulou, Michał, e, pozytywny groomer i trochę odcina mi powietrze.
<laughs> Tak źle na szczęście nie jest, ale tym wstępem chciałbym rozpocząć pierwszy odcinek e, serii Straszne Rzeczy w Salonie i zaczynam od najbardziej kontrowersyjnych e, akcesoriów groomerskich i mm, w moim zdaniem, w moim odczuciu i takich w, w moich obserwacjach najstrasz-, są to najstraszniejsze elementy dla właścicieli. Wcale nie dla psów. O tym zaraz wszystko Wam opowiem. Czyli Straszne Rzeczy w salonie. E, odcinek pierwszy. Smycze, podwieszki, smyczki, podwieszki, pasy. Czyli to wszystko, co nie wygląda zbyt atrakcyjnie, e, gdy sobie dynda lub pies nad tym jest podczepiony, ale bardzo, bardzo, bardzo pomaga groomerowi podczas pielęgnacji, również psom, e, o ile te akcesoria są używane e, zgodnie z przeznaczeniem. Tak więc zaczynamy. Więc tak, chciałbym e, zacząć od e, takiego sformułowania, m, że każdy, każdy sprzęt, każdy element może być niebezpieczny. Wszystko zależy, w jakich jest rękach i kto tym akcesorium, sprzętem e, zarządza. Tak więc jeżeli zobaczycie sobie taką smyczkę, taką smyczkę, czy pas, czy większy pas e, groomerski, jeżeli położycie te elementy po prostu na stole, czy na ziemi, one nic strasznego nie robią. E, jeżeli e, groomer, psi fryzjer, potrafi e, odpowiednio ogarniać takie no, proste akcesoria, to e, są one e, ogromnym wsparciem. E, psy mają cztery nogi <laughs> i sprawa jest taka, że one z chęcią korzystają z dobrodziejstw swojego czterołapowego napędu i jest im niezmiernie trudno wystać na miejscu, na stole groomerskim dwie bądź trzy bądź więcej godzin. Więc w jakiś magiczny sposób groomer musi ogarnąć wasze psiaki. Po prostu, najnormalniej w świecie. Dla bezpieczeństwa. E, jakiego bezpieczeństwa? No, bezpieczeństwa e, waszego psa. Taka smyczka, która jest podczepiona do szyi waszego pupila, ona ogranicza jego ruch na stole, tak? Stół jest od ziemi na przykład metr albo metr dwadzieścia, blat stołu, tak? Więc no, dosyć łatwo o kontuzję u psiaka, który z tego blatu zeskoczy, który nie jest pod kontrolą.
Oczywiście psiaki, niektóre bywają takie sprytne yy, i widać, że są wysprycone przez właścicieli, że mają już te ruchy nauczone, zakodowane, że potrafią się z tych smyczek, na przykład na spacerach z obroży, doskonale wykręcić w sposób profesjonalny, ekspercki i już one nie są wtedy podczepione. Więc na takie psiaki trzeba mieć jeszcze podwójnie wzmocnioną uwagę. Ale jeżeli jest taki psiaczek, który ma tutaj głowę opartą o taką smyczkę, albo o taką smyczkę i ta smyczka, ona, uwaga, ona musi być napięta, tak? Chociaż trochę. Nie może być taka luźna, tak po prostu za, za, zawieszona na psie, bo ten pies tak czy inaczej może zejść z blatu, zeskoczyć i wtedy się podwiesić na tej smyczce i wtedy jest problem. E, wiem, że, e, bo nieraz e, e, no, miałem, byłem świadkiem bezpośrednim różnych pytań e, właścicieli, wa, waszych pytań, e, o co chodzi, czy pies, czy mój pies jest podwieszany, czy mój pies będzie zawieszany, czy używa pan smyczek? Tak, używam, jak każdy groomer. E, więc ym, tym filmem chciałbym obalić różne mity, różne mm, niewytłumaczone sprawy związane właśnie z tymi akcesoriami, bo jeżeli coś jest niewytłumaczone, coś nie jest przedstawione, no to budzi strach i budzi negatywne, tak zwane negatywne projekcje w naszych e, głowach. Więc e, sprawa jest następująca i zaraz Wam powiem, jak e, też jak unikam takich negatywnych e, projekcji, po prostu przedstawię Wam mój sposób myślenia na, na to i jakie mam, e, jakie mam procedury w salonie, żeby unikać negatywnych projekcji u właścicieli. E, więc e, są te smyczki i mm, najczęściej, najczęściej w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków psy, które przynajmniej chodzą do moich salonów, które są po wizytach adaptacyjnych, nawet po kilku wizytach adaptacyjnych albo po wizytach e, powitalnych, psiaki są grzeczne. Więc y, to jest tylko taka proforma, żeby była ta smyczka, e, ale one czują, tak jak na spacerze, czują obecność smyczy, czują obecność obróżki. One nie muszą ciągnąć, prawda, właściciela, ale one wiedzą, że są pod kontrolą, że ich ruch w przestrzeni jest ograniczony. Więc te podwieszki, one mają pomóc, pomóc groomerowi, żeby wasz pies przede wszystkim, tak jak wspomniałem, nie zeskoczył, nie spadł ze stołu. Kolejna rzecz jest taka, nie odkryję Ameryki, że wam powiem, że groomer używa ostrych narzędzi. Bardzo ostrych nożyczek, bardzo ostrych degażówek, ostrych obcinaczy do pazurów, ostrych ostrzy do maszynki.
Więc jeżeli pies jest podczepiony, podwieszony, zasmyczkowany, no zwał jak zwał na stole, to po prostu jego też jest ruch ograniczony po to, żeby po prostu cięcia, obcięcia pazurów, skracania groomera były jak najbardziej bezpieczne, tak? Czyli ograniczony ruch psa jest naprawdę mile widziany, bo mm, serio, mm, tego nawet ludzcy fryzjerzy nie doświadczają, no chyba że ludzcy fryzjerzy małych dzieci, ale zwykle jak dorośli idą do fryzjera, to po prostu sobie siadają, relaksują, rozmawiają sobie z fryzjerem ludzkim, popijają kawkę, a z psami serio bywa różnie. Więc e, po to są te smyczki, one muszą być, e, bo znacznie ułatwiają pracę groomera, przyspieszają pracę groomera. Ta praca jest bardziej spokojna, bardziej bezpieczna. I, i, i o to, i to, i o to chodzi. Czyli mamy pierwszy punkt. Psy mm, mają ograniczoną możliwość zeskoczenia ze stołu. Psy mają ograniczoną możliwość ruchu na stole podczas wykonywania zabiegów pielęgnacyjnych ostrym sprzętem. No i jeszcze trzecia rzecz jest taka, że jest y, duża część psów, i o tym trzeba pamiętać, które są już stare, albo starszawe, albo mają problemy ze stawami. I dla nich jest to duży problem, żeby stać na czterech łapach. A jeszcze jest dla nich większy problem, jeżeli muszą stać na trzech łapach, bo na przykład w tym momencie e, groomer podcina pazury, albo wycina pomiędzy opuszkami łap, e, albo wykonuje jeszcze jakieś inne czynności, gdzie ta łapka musi być podniesiona. I taka podwieszka, smyczka, jeżeli pies jest podczepiony i ona nie jest taka bardzo luźna, ona jest napięta, naturalnie napięta, to psiak po prostu to sobie, ten akcesorium traktuje sobie jako dodatkową nogę. Po prostu opiera sobie szyję i stabilizuje, stabilizuje swoją postawę, bo ta jedna noga, czwarta noga została podniesiona pod groomer, przez groomera. I uwierzcie, że to nie jest tak moment, chwila. Jeżeli groomer chce powycinać lub nożyczkami, lub finisherem podojeżdżać dokładnie, powyjeżdżać spody łapek, to długo trwa. I pies w takich pozycjach ekwilibrystycznych z trzema nogami dosyć długo stoi na tym stole. Więc taka podwieszka no nieraz jest dużym ułatwieniem dla psa, żeby po prostu znieść w spokoju e, <clears throat> tą salonową e, ekwilibrystykę. Są również, bo te, te podwieszki, smyczki używamy do podczepiania tutaj e, za, za, pod głowę, pod szyję, tak? Dosłownie można powiedzieć yy, przestrzeń pomiędzy głową a szyją. Jeszcze raz powtarzam, nie napinamy tego w salonach mocno tak, żeby pies, przynajmniej tak powinno być, żeby pies no, miał problemy z oddychaniem, żeby czuł stres, czuł dyskomfort. No nie robimy tego, bo to w ogóle nie ma sensu. On się wtedy nerwuje, kręci, jest to bardzo niebezpieczne dla jego zdrowia. To w ogóle nie ma sensu, tak? Więc normalny groomer, świadomy groomer, który a dziewięćdziesiąt dziewięć procent salonów tak, no wierzę, że tak jest, używa ten sprzęt zgodnie z przeznaczeniem. Ale również są takie mm, pasy biodrowe. Na przykład albo pod, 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 podbrodowe dla groomera. Jeżeli już groomer już jest, jest okres przedświąteczny, to jest dwunasta godzina groomera i on ledwo co już strzyże psy, to może sobie tutaj podczepić i tak, i tak mieć pod, pod, pod brodą. Ale serio, teraz przejdziemy do konkretów. To jest pas biodrowy dla małych, średnich psów, a to jest pas biodrowy dla dużych psów. I to też jest świetne ułatwienie, bo mm, psiaki, tak jak wspomniałem, długo stoją na stole. Czasem już im się po prostu nogi męczą. Czasem już ta pupa siada, opada, a na przykład trzeba ostrzyc pupę, wycieniować porty, zrobić flagę na ogonie albo ostrzyc ten ogon. Więc taka podwieszka biodrowa, taki pas, zobaczcie, on jest miękko wyściełany i jest super, super rozwiązaniem. W szczególności w przypadku dużych psów, gdzie groomer najnormalniej w świecie nie ma siły podnosić dużego psa. Groomer ma siłę, żeby zrobić pielęgnację kosztowną energetycznie dużego psa i kosztowną dla psa energetycznie, ale dla siebie. Pielęgnacje dużych psów są męczące dla groomera, więc no po prostu nie ma możliwości technicznych, żeby groomer jeszcze zużywał dodatkowe energie, by tego psa cały czas podnosić, bo te dodatkowe energie groomer musi mieć e, rozlokowane, e, m, przeznaczone na kolejne psy w ramach danego dnia pracy, tak? To nie może być tak, że na jednym psie groomer zużywa całą swoją siłę witalną i jest totalnym flakiem na kolejne pielęgnacje. Więc te pasy są świetne e, dla dużych psów, które już są e, słabsze i bardzo często miewają problemy ze stawami. I teraz wyobraźcie sobie właśnie taką sytuację. Przychodzicie do groomera i teraz właśnie i tu się zaczyna problem, o którym wam opowiem. Przychodzicie do groomera i widzicie groomera, który pielęgnuje psa i pies jest podczepiony za szyję, I tym pasem za pupę. I tak sobie, można powiedzieć, dynda na stole. Oczywiście on stoi, no ale jest ustawiony na tych pasach. No i widzicie, no normalnie salę tortur. Tak macie, już sobie wizualizujecie to, Boże, jaki biedny pies. Co mu się dzieje? Co mu robią? Dlaczego to tak strasznie wygląda? I w moim odczuciu to wygląda strasznie. Jasne, zgadzam się, to nie jest fajne wizualnie. Ale jeżeli pies jest przyzwyczajony, jeżeli groomer wie, co robi, tak? Jeżeli sprzęt jest dobrze dobrany, tak? Ten do podwieszania, to jest wszystko w jak największym porządku. To jest wszystko całkowicie ok. Ale, no niestety, ee, nie wszystkim właścicielom da się to wytłumaczyć. To nie chodzi o to, że się tłumaczy i oni nadal tego nie rozumieją, ale nie wszystkim da się to po prostu wytłumaczyć. Nie wszystkim mówię, nie wszystkim właścicielom psów jestem w stanie to wytłumaczyć, bo nie zaczepiam ludzi i im to tłumaczę, tylko albo tłumaczę moim stałym klientom w ramach takich normalnych rozmów, bo jak się rozmowa klei, jeżeli jest czas, albo tłumaczę wam, ale jest no cała e, ogromna ilość różnych właścicieli psów, którzy no nie docierają do mojego niedużego kanału lub nie mają ze mną kontaktu takiego, żeby mm, spokojnie porozmawiać. I o co chodzi? I sprawa jest taka, ze względu na to, że e, kanał Pozytywny Groomer jest to kanał, który ma wam zwiększać waszą świadomość. E, macie więcej rozumieć. Przez to, jak już więcej rozumiecie, to wasze reakcje, zachowania są bardziej wyważone, bardziej świadome i to wszystko fajnie działa. Macie lepsze relacje ze swoimi groomerami. To chcę wam powiedzieć, ale również przekazuję ten, tą informację do groomerów, żebyście tłumaczyli e, swoim e, kochanym klientom, właścicielom psów, psów e, o co w tym wszystkim chodzi. Problem jest taki, że to źle wygląda i mm, ja ograniczam ekspozycję tych akcesoriów, ekspozycję, czyli nie, staram się nie pokazywać tych akcesoriów właścicielom psów. O co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli mam taką procedurę w salonie, już wam mówię, o co chodzi. To jest procedura, którą mówię moim, moim e, groomerom. Jeżeli skończyliście pracować z psem, nie zawieszajcie tak podwieszki czy smyczki na stole. Nie zawieszajcie pustej podwieszki. Niech ona tak nie dynda po prostu, bo to źle wygląda, że sobie tak dynda.
Nawet jak właściciel już jest uświadomiony, jak to zobaczy, to źle wygląda. To wygląda, jakby była to szubienica, po prostu. To jest złe, to jest brzydkie. I mówię, mówię i tłumaczę, i nieraz muszę tłumaczyć to wielokrotnie, że jeżeli pies schodzi ze stołu, odczepiamy te podwieszki, zawieszamy w nasze miejsca i one mają nie krzyczeć, nie razić, e, nie razić e, swoją, swoim jestestwem. <laughs> Więc e, tak to jest, bo e, sytuacja sprzed kilku miesięcy, e, przychodzi klient i mówi, że o, nie może już korzystać z usług innego salonu, choć jak się dowiedziałem, nie było tam źle, było raczej tam wszystko w porządku, według klienta, z jego psem wszystko w porządku, ale inni właściciele psów zobaczyli, że ten groomer podczepia i podwiesza psy. Nie byłem tam, nie widziałem. Może coś źle robił. Starałem się zapytać, czy robił źle tego właściciela, czy tam były jakieś problemy. No właściciel nie był w stanie mi skonkretyzować, precyzyjnie odpowiedzieć, co było źle, ale po prostu groomer podwiesza, podczepiał psy. Ja, no szczerze, powiedziałem właścicielowi, że też to robię. Też mamy podwieszki, pokazałem. Ale w czym mógł być problem u tego groomera? Że on po prostu eksponował ten sprzęt, tak? A może e, miał, nie zasłaniał okna, e, podczepił psa, ten pies wygląda tak, jak już wam mówiłem, tu podczepiony jak no normalnie z filmu Greya, e, gdzie tam główni bohaterowie mieli różne sprzęty z, do różnych, do różnych igraszek, sadoma, sadomaso i, i to też może tak dziwnie wyglądać. E, więc e, ja ograniczam. Ja ograniczam po prostu ekspozycję tego, co się dzieje ze smyczkami, z podwieszkami u mnie w salonie, bo obawiam się, że często naturalnym jest to, że my mamy pewne skróty myślowe i mm, od razu sobie interpretujemy pewne, mm, pewne sytuacje bardzo emocjonalnie, a mało jest tutaj takiego pragmatycznego podejścia i takiego spokojnego e, zastanowienia się nad tym wszystkim. Więc sprawa jest taka, że jeżeli na przykład przyjdzie do mnie klient i zapyta się mnie, czy podwieszam pieski, no to oczywiście, że tak, podczepiam, podwieszam, pokazuję nawet sprzęt, jaki mam. Ale jeżeli nie mam czasu na wytłumaczenie, to tego nie eksponuję i nie pokazuję. Bo jak jeszcze raz powtarzam, już wielokrotnie zauważyłem, że to budzi podejrzliwość, e, dziwne skojarzenia właścicieli. E, nie wszystkich, tak? Nie wszystkich, ale e, w dużej, dużej części.
Więc sytuacja jest następująca, że e, jeżeli macie swojego groomera, chodzicie do groomera, albo jesteście groomerem, to po prostu e, szczera, uczciwa rozmowa o tym, co się dzieje z psem w salonie. Jakie sprzęty są używane, jak pies się zachowuje, e, jakich patentów groomerskich, po prostu no, zwykłych sprzętów trzeba, trzeba użyć, żeby po prostu wykonać spokojną pielęgnację. To wszystko powinno być mówione, przedstawiane, rozmawiane. Jeżeli pies się dobrze zachowuje, groomer powinien to powiedzieć. Jeżeli pies się źle zachowuje, kręci się, yy, jest nadpobudliwy przy cięciu pazurów, groomer również powinien to powiedzieć właścicielowi, żeby chociażby zadać pracę domową właścicielowi, by yy, pies yy, następnym razem miał łatwiej, lżej i groomer również łatwiej, lżej podczas pielęgnacji. Więc szczera rozmowa z groomerem, nie traktowanie siebie podejrzliwie, raczej jako team i zespół, właściciel, groomer, po to, żeby pies miał jak najlepiej, czyli zasady pozytywnego groomingu się kłaniają, e, daje to, że to wszystko jest spokojniejsze, te całe pielęgnacje, ten cały entourage w salonie jest bardziej zrozumiały przez właścicieli i jest to znacznie, znacznie bardziej pozytywne. Ehm, odnośnie procedur w moim salonie, no to mm, wspomniałem o tym, żeby nie eksponować sprzętu. Ale mamy na przykład taką procedurę, że jeżeli pies mm, bardzo źle się zachowuje, nie potrafi współpracować, kręci się, skacze na stole, ee, wpada w panikę, to obligatoryjnie, koniecznie musimy go odczepić z tych wszystkich smycz, smyczek, podwieszek, pasów. Od razu. Każdy groomer to wie. Albo jeżeli pies, zdarza się, wpada w panikę podczas suszenia, czyli na przykład używane są dyfuzory. O tym też porozmawiamy na kolejnych odcinkach o strasznych rzeczach w salonie, będą suszarki, dyfuzory. I e, pies wpada w panikę, skacze, jest podczepiony na, podwiesz- na powierzchni. Koniecznie trzeba to zdjąć. Wyłączyć suszarkę, zawołać drugiego groomera, albo asystenta, albo po prostu włączyć suszarkę, uspokoić psa, włączyć suszarkę na mniejszą prędkość i pomału dokończyć pielęgnację. Bo w takim przypadku, gdy e, pies wpada w panikę, on faktycznie może sobie zrobić krzywdę. Może się poddusić, może się podrapać, może się najnormalniej w, najnormalniej w świecie uszkodzić poprzez to, że cały czas skacze na tych podwieszkach. I to jest wtedy złe. I te podwieszki nie pomagają. No wtedy mało co pomaga psu w salonie, jak już wpada w panikę. Więc To już też jest taka, taka sprawa ekstremalna, ale o tym też groomerzy powinni wiedzieć. Przynajmniej na szkoleniach, które ja prowadzę, wszystko opowiadamy, wszystko przedstawiamy, przedstawiam wszystkie moje procedury w salonie, które są no, oparte na nastoletnim doświadczeniu moim, ale również innych groomerów. E, więc e, i wtedy, no niestety, jak są jacyś groomerzy nieogarnięci, niedoświadczeni, ź-, no po prostu źli w tym, co robią, są słabi, no to czasem niestety dochodzi do mnie, dochodzą takie informacje, że pie, groomer zostawił psa samego na stole z podwieszką i gdzieś sobie poszedł na papierosa. I pies zeskoczył i doszło do tragedii. No to jest po prostu dla mnie nie do pomyślenia. W profesjonalnych salonach psy na stole nie są zostawiane. Jeżeli groomer chce zjeść, zjeść coś, pójść do toalety, obligatoryjnie powinien psa puścić na ziemię, podczepić do stołu, do haczyka, na smyczce i pies powinien być e, na ziemi. Więc są pewne konkretne zasady, które są nie do zmienienia, nie do, e, nie do własnej interpretacji i to są to po prostu e, zasady bezpieczeństwa. E, bo oczywiście, jak każdy sprzęt, nawet takie materiałowe, sznureczki, smyczeczki, podwieszki mogą wtedy sprawić problem. Więc e, kończę pierwszy odcinek. Widzę, że bardzo dużo minut. E, może podzielę to na dwa odcinku, odcinki, zobaczymy. E, a może wrzucę w jednym i kto będzie chciał, to sobie obejrzy. Ale sądzę, e, e, chciałem ten temat mm, wyczerpać dosyć in-, mocno, e, żebyście e, wiedziały, jak e, sytuacja wygląda. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Może jak widzicie, odpowiadam na wasze komentarze. E, moja prośba jest taka, nie piszcie prywatnych wiadomości do mnie, bo nie mam czasu indywidualnie odpowiadać, a jak odpiszę w, w komentarzu, odpowiem, to jest szansa, że po prostu tą moją odpowiedź zobaczą inne osoby i już nie będą musiały mi zadawać tych samych pytań. <laughs> Tak? Więc yy, bardzo Wam serdecznie dziękuję. I ja jako zmęczony groomer teraz już sobie tutaj się podwieszam i idę w kimono. Trzymajcie się. Pa!